Nie chciałbym być w waszej skórze.
Masz Fortnite'owców w ekipie?
Zwróć uwagę na to, że jak pijesz kurwa siorby całe życie, to nie możesz być normalny, rozumiesz?
Obrzucany w tym momencie.
Widownia chyba nie jest zadowolona, mam jakieś zamieszki, prosiłbym tutaj ochronę.
Ładnie się dorobiłeś na tym evencie.
Żeby ci się lepiej pracowało, masz tu jabłuszko.
Witam, Robola.
Robota jest.
Robotę masz, no.
Bombardier!
Porozjebałem.
Kurwa, O, leci, leci, leci.
A to kurwa.
Rzucają poty, kurwa.
Nie perłę, to pota. Ej, no jak ktoś powinien go zrzucić.
Kurwa, nie git! Spierdalaj, spierdalaj, spierdalaj!
Kurwa,
No, ona jest źródłem wszystkich problemów.
Eso, eso, kurwa, eso! Łatwo z tą, kurwa. Ale z ciebie bambik, nie masz fałdolców!
To jest tak, to jest baza ziutów.
No ale trzy szczeknięcia mocne.
Ja.
A jak na przykład bym zagrała na flecie?
Zbliżamy się też do końca sezonu generalnie.
Trzymaj się, multi! Powodzenia!